Rynek samochodowy jest obecnie bardzo bogaty w samochody używane. Dlatego każdy miłośnik motoryzacji ma coś do wyboru za niewielkie pieniądze. Za sedan klasy biznesowej zapłacimy około 16 tysięcy euro. Na liście znajdują się nawet samochody niemieckie. Jeśli nie zależy Ci na emblematach i markach, bez problemu znajdziesz dobry model z niewielkim przebiegiem. Przedstawiamy 8 najlepszych samochodów używanych sedanów klasy D. Na szczycie listy, na 8. miejscu, znalazł się przedstawiciel amerykańskiego przemysłu samochodowego, Ford Mondeo. Los tego samochodu na rynku rosyjskim nie był łatwy. Chociaż model ten był aktywnie sprzedawany w Stanach Zjednoczonych pod nazwą Fusion, rosyjskie przedstawicielstwo firmy zmagało się z trudnościami związanymi z lokalizacją produkcji. W efekcie samochód trafił do sprzedaży z prawie dwuletnim opóźnieniem i nie sprawiał już wrażenia nowego produktu. Mimo to cieszył się stabilnym popytem wśród krajowych miłośników motoryzacji. Tu Ford Mondeo należy do średniej klasy samochodów kategorii D. Bogate wyposażenie tego modelu pozwala uważać go za alternatywę dla niektórych przedstawicieli klasy biznes. Mimo znacznych rozmiarów samochód charakteryzuje się doskonałymi właściwościami jezdnymi. Układ kierowniczy jest bardzo precyzyjny, zakręty są płynne i przewidywalne, izolacja akustyczna jest na przyzwoitym poziomie, a zawieszenie zapewnia wysoki komfort jazdy. Silnik o mocy 149 koni mechanicznych sprawia, że jazda tym samochodem jest dość oszczędna. Automatyczna skrzynia biegów, która jest notorycznie powolna, dodaje wrażenia niespieszności. Jednak wersja z dwulitrowym turbodoładowanym silnikiem o mocy 199 koni mechanicznych radykalnie zmienia sytuację, nadając samochodowi niezbędną dynamikę. Kolejnym mocnym punktem modelu jest zawieszenie. Zapewnia wysoki poziom komfortu nawet na nierównych drogach. Dzięki przemyślanej konstrukcji kierowca nie musi martwić się każdą nierównością i dziurą. Zawieszenie radzi sobie z nimi bez problemu. Na rynku wtórnym za kwotę do 16 tysięcy euro można znaleźć Forda Mondeo z 2,5-litrowym silnikiem o mocy 149 koni mechanicznych, a także 2-litrowy silnik turbo o mocy 199 koni mechanicznych. Z reguły mówimy o samochodach wyprodukowanych pomiędzy 2015 a 2019 rokiem. Ponadto wiek takich samochodów rzadko przekracza 3-4 lata, a ich przebieg z reguły wynosi od 50 do 60 tysięcy kilometrów. Siódme miejsce. Mazda 6. Głównym powodem, dla którego ten samochód przyciąga nabywców, jest jego doskonałe prowadzenie. Wystarczy, że raz wsiądziesz za kierownicę, żeby się o tym przekonać. Po modernizacji model otrzymał ulepszone silniki z turbodoładowaniem i zauważalnie zwiększył moc. Nową jednostkę napędową o pojemności 2,5 litra i mocy 231 koni mechanicznych dobrze znają już miłośnicy motoryzacji z crossovera CX-9. Wyposażona w taki silnik Mazda 6 charakteryzuje się doskonałą dynamiką. Nowo Mazda CX-9.
Najnowsze wersje samochodu wyposażone są w wiele przydatnych opcji, wśród których można wymienić system dynamicznej stabilizacji toru jazdy, funkcję ostrzegania o opuszczaniu pasa ruchu, automatyczny system hamowania awaryjnego w warunkach miejskich oraz technologię rozpoznawania pieszych. Nie. Jednak samochód ma też swoje wady. Należą do nich m.in. niewystarczająco trwała powłoka lakiernicza, która od wielu lat pozostaje słabym punktem całej linii samochodów Mazda. Ponadto izolacja akustyczna w kabinie jest daleka od ideału. Producent zapewnia, że stale pracuje nad rozwiązaniem tego problemu, ale na razie nie zaobserwowano żadnych istotnych zmian w tym aspekcie. Bingi. Jeżeli weźmiemy pod uwagę rynek wtórny, to za kwotę 16 tysięcy euro można znaleźć samochód trzeciej generacji w obecnym nadwoziu. W większości przypadków będziemy jednak mówić o wersjach przed restylingiem, które były produkowane od 2015 roku do 2018 roku. Jeśli jednak chcesz, możesz wybrać model z niewielkim przebiegiem nie przekraczającym 50 tysięcy kilometrów. Jednak w tej sytuacji trzeba będzie zadowolić się podstawowym dwulitrowym silnikiem o mocy 150 koni mechanicznych. Szóste miejsce w rankingu zajął przedstawiciel niemieckiego przemysłu samochodowego Volkswagen Passat. Fani japońskich i koreańskich marek samochodów często krytykują ten model, zarzucając mu niską niezawodność. Jednak w rzeczywistości silniki wolnosące Volkswagena i tradycyjne automatyczne skrzynie biegów charakteryzują się przyzwoitą trwałością. Nowoczesne silniki turbo z bezpośrednim wtryskiem paliwa i zrobotyzowaną skrzynią biegów DSG z dwoma sprzęgłami również przeszły znaczące udoskonalenia i nie mają już tych samych problemów. ORFD. Od 2014 roku samochody marki Volkswagen są wyposażane w zmodernizowane wersje silników i skrzyń biegów, które charakteryzują się większą niezawodnością. Przynajmniej do przebiegu przekraczającego 120-140 tysięcy kilometrów nie występują poważne problemy z tymi jednostkami. Tuzi, ta dotową. Jeśli weźmiemy pod uwagę rynek wtórny, to za kwotę do 16 tysięcy euro można nabyć przedmodernizowaną wersję Volkswagena Passata B8, produkowanego od 2015 roku do 2011 roku. Najtańsze opcje są wyposażone w silnik o pojemności 1,4 litrów i mocy 150 koni mechanicznych. Z reguły takie samochody mają przebieg nie większy niż 60-70 tysięcy kilometrów. Natomiast wersje z mocniejszymi silnikami, np. o pojemności 1,8 litra i mocy 180 koni mechanicznych lub dwulitrowym silnikiem diesla, mają z reguły przebieg od ponad 80 do 100 tysięcy kilometrów. Jednak bez względu na wybraną konfigurację, każdy właściciel Volkswagena Passata otrzyma komfortowe wnętrze o doskonałej ergonomii i doskonałych właściwościach jezdnych.
Piąte miejsce. Infiniti Q50. Ten reprezentatywny samochód klasy D jest wysoko oceniany przez wielu miłośników motoryzacji, a niektórzy uważają nawet, że zasługuje na pierwsze miejsce w rankingu. W Infiniti Q50 ergonomia została doprowadzona do maksymalnego poziomu. Do wyboru są dwa silniki. Pierwszy to turbodoładowany silnik wysokoprężny o pojemności 2,2 litra i mocy 170 koni mechanicznych. Drugim silnikiem jest silnik benzynowy o pojemności 3,5 litra, który generuje moc 364 koni mechanicznych i rozpędza samochód do 100 km na godzinę w zaledwie 6,4 sekundy. Pod względem wykończenia wnętrza i jakości montażu Infiniti Q50 nie ustępuje konkurentom. Jednakże duża liczba przycisków pomalowanych tak, jakby były malowane sprayem, nie pozwala na porównywanie go z modelami niemieckimi pod względem poziomu szczegółowości. Inżynierowie wprowadzili zmiany w ustawieniach zawieszenia, dzięki czemu samochód jeździ jeszcze przyjemniej na zakrętach, a jednocześnie jego właściwości jezdne stały się płynniejsze. Głównym problemem jest to, że znalezienie Infiniti Q50 w dobrym stanie bez konieczności płacenia poważnych rachunków za ubezpieczenie jest niezwykle trudne. Jeśli jednak uda Ci się znaleźć taki okaz, jego wiek będzie całkiem atrakcyjny. Czwarte miejsce. Hyundai Sonata. Hyundai Sonata jest jednym z najpopularniejszych samochodów produkowanych w Korei. Na rynku wtórnym można znaleźć modele z silnikami wolnosącymi o pojemności 2 litrów i 2,4 litra, rozwijającymi moc odpowiednio 150 i 180 koni mechanicznych. Ponieważ Sonata jest skierowana do bardziej konserwatywnej publiczności, koreański producent samochodów zdecydował się nie wypuszczać na rynek rosyjski wersji z silnikiem z turbodoładowaniem. Przestronne wnętrze w pełni odpowiada wymaganiom tej klasy, zapewniając komfortową podróż zarówno pasażerom z przodu, jak i z tyłu. Przednie zawieszenie z kolumnami MacPhersona i tylne zawieszenie wielowahaczowe zostały uzupełnione o mocniejsze metalowe wahacze i amortyzatory o zmiennej sztywności. Mimo że amortyzatory te nie posiadają automatycznej regulacji, wyposażone są w zawory z otworami o różnej średnicy, co zapewnia płynną jazdę nawet na drogach pozamiejskich. Łożyska kół przednich stały się trwalsze, a w kabinie nie słychać żadnych obcych dźwięków ani skrzypienia, co jest rzadkością w samochodach tej klasy, szczególnie na nierównych drogach. Udział stopów lekkich w strukturze nadwozia zwiększono o 30%, wzmocniono połączenia klejowe, a strefy odkształceń podzielono na trzy poziomy. Tachpobo. Za kwotę do 16 tysięcy euro można znaleźć Hyundai'a Sonatę z dowolnym z dwóch silników. Warto jednak wziąć pod uwagę, że mówimy o modelu siódmej generacji produkowanym od 2014 roku do 2019 roku.
W tym przedziale cenowym znajdują się również odświeżone wersje, które weszły na rynek w 2017 roku. Dzięki temu wiek samochodu nie przekroczy 3 lat, a przebieg nie przekroczy 50 tysięcy kilometrów, co czyni go atrakcyjną opcją na rynku wtórnym. Trzecie miejsce. Honda Accord. Samochód ten należy do weteranów rynku motoryzacyjnego i już dawno udowodnił, że jest poważnym konkurentem dla modeli niemieckich. Znalezienie Accorda z pierwszych lat produkcji w dobrym stanie nie stanowi problemu, gdyż praktycznie nie ma on żadnych wad. Trogamy He. Samochód jest wyposażony w dwa wolnossące silniki benzynowe. Pierwszy to silnik o pojemności 2,4 litra i mocy 180 koni mechanicznych. Drugi to silnik V6 o pojemności 3,5 litra i mocy 280 koni mechanicznych. Mniejszy silnik był połączony z sześciobiegową skrzynią manualną lub pięciobiegową skrzynią automatyczną, których przełożenia były idealnie dopasowane. Silnik V6 jest wyposażony w sześciobiegową automatyczną skrzynię biegów. Miłośnicy wersji czterocylindrowej podkreślają jej oszczędność. Na autostradzie spalanie wynosi zaledwie 7 litrów na 100 km. Jednocześnie silnik sześciocylindrowy pracuje płynniej i jest mniej podatny na detonację. Główną różnicą między wersjami jest rozkład masy. Silnik czterocylindrowy zapewnia łatwiejsze prowadzenie, natomiast silnik V6 wymaga sztywniejszego zawieszenia. Drugie miejsce. Kia Optima. Kia Optima zajmuje szczególne miejsce w gamie modeli tej marki. Nie jest to najpopularniejszy i najbardziej rozpowszechniony samochód, ale to właśnie on zapoczątkował globalną transformację wizerunku Kii. Na drodze Optima pozostawia przyjemne wrażenie. Samochód jest komfortowy zarówno w warunkach miejskich, jak i na autostradach w głębi kraju. Jednak osoby szukające sportowego prowadzenia i chcące pokonywać zakręty z dużą prędkością powinny rozważyć inne modele. Optima wyraźnie przechyla się na zakrętach, co zmniejsza ochotę na agresywną jazdę. Dasta, za kwotę do 16 tysięcy euro można nabyć czwartą generację Kia Optimy. Z reguły będą to wersje przed restylingiem, wprowadzone na rynek w latach od 2015 do 2018. Za najbardziej niezawodne uważa się te z silnikami wolnosącymi o pojemności 2,2 i 0,4 litra. Można też wybrać dwulitrową, turbodoładowaną wersję GTI o mocy 245 koni mechanicznych. Warto jednak wziąć pod uwagę, że ten silnik jest dość kapryśny. Turbina i układ paliwowy mogą wymagać kosztownych napraw już po 80 tysiącach kilometrów. Pierwsze miejsce. Toyota Camry. Toyota Camry słusznie zajęła pierwsze miejsce w rankingu. Samochód ten nie oferuje najnowocześniejszych rozwiązań technicznych, ale jego sprawdzona konstrukcja sprawia, że jest to jeden z najbardziej płynnych modeli na rynku samochodów używanych. Przy odpowiedniej pielęgnacji jednostki napędowej i podwozie pozostają w doskonałym stanie nawet po przejechaniu ponad 100 tysięcy kilometrów.
Za kwotę do 16 tysięcy euro można nabyć Toyotę Camry siódmej generacji z nadwoziem XV50 lub XV55. Można znaleźć również wersję z silnikiem o pojemności 3,5 litra, ale najbardziej racjonalnym wyborem będą wersje z czterocylindrowymi silnikami o pojemności 2,2 litra i mocy 149 i 181 koni mechanicznych. Oto wybrane samochody klasy D. Który z tych samochodów wybrałbyś dla siebie i z jakiego powodu? Jeśli spodobał Ci się film, nie zapomnij polubić go i zasubskrybować kanał. Będzie wiele ciekawych pozycji na temat motoryzacji.